Jesteśmy w liceum. Już?
No.
Ale nagrywasz?
No.
A, pokaż. A ty już nagrywasz. Już. Tak. Masiu.
Łukasz.
Co tam?
GDH.
Co?
GDH.
ADHD. Nie. WB? <laughs> Nie. Wielki bomber. WBH bomb.
A ja...
Nie, BH Bobenham.
Bomba.
Nie, BCH było.
Nie, BH.
B, H, A.
A, BHA, dobra.
Bomber.
Bąbelham. Bombiacham.
A dlaczego Arab dostał ksywę bombiak?
No on tłumaczył kiedyś.
A jak to mu taką ksywę rzucił? Malina?
Tata.
Jak ojciec jej bombiak stary jest. Borys to chyba ojciec.
O.
Ja takim rowerem to bym pojeździł, bez kitu. Niesamowicie szybko bym dojechał do miasta. Dobra, puszczę bąka przyjadę.
Okej, nie ma problemu.
Okej, okej. Nie chcę nic.
A ty masz jakieś nagrywać wszystko?
Nie.
A, tak wygląda.
Szkoda, że tutaj tak powoli, nie? Bąki znowu, potem gaśnie i tak.
Rzucam browara obok
A wypiłeś?
Nie.
Nie, no to nie marnuj.
Ej, ja mam pomysł. Wiecie, co zrobimy? Ale nie nagrywaj.
Nie nagrywam.
Da nie, ty myślisz, że jestem palcem. No ale weź, poczekaj no.
No mów.
Kupimy sobie Borys balona i zaczniemy do balona pierdzie.
Ten jak
A potem pół.
I cały wokal.
No ty. O, to u ciebie będzie rozwalane w komnacie.
<laughs> Tak? W komnacie?
No. No.
Łukasza. Wszystko się dzieje, to Łukasz nie rozwali.
Nie, u Łukasza byśmy wysyłili komnatę.
Ale Łukasz, ty to jesteś wielki.
Uśmiechnął się od razu.
Ale idzie i ta. Nie.
Ale dupcią kręcisz.
<laughs> Mega fajna. Ty, Maniek, ja tu wejdę na tą górę, a tu zrób foto.
Fotomontaż.
Nie, tam jest dalej.
Dobra.
Tak.